No i co widzowie, mówiłem, że nie kupię czterosuwa już nigdy. No i taki jestem głupi, że kupiłem. KTM SXF 350 16 roku. Kupiony od policjanta. <laughs> No a tak na poważnie to niedaleko był, w okolicy, więc postanowiłem, że pojadę kupić, bo też był w takiej, powiem, cenie troszeczkę może niższej. W sumie one tak chodzą, bo to od 12 do 16 tysięcy one tak chodzą, więc co? Więc w tej cenie już dołożyłem 1000 w niego, bo to zrobiłem rozrząd nowy, napinacz rozrządu nowy, zmieniłem na Dirty Tricka. Poza tym regulacja zawieszenia przód-tył. Świeży olej to wleci za jakieś 2 godzinki. Co jeszcze? Co jeszcze? Co jeszcze? Z takich rzeczy serwisowych, no to naciągnąłem łańcuch, podsmarowałem FMF-a z EXF-a 400, 350 z 14 roku miałem, z poprzedniego to założyłem go tutaj. Pasował po przeróbce. Trzeba było dorobić redukcję małą między kolanko a tłumik, ale miałem dorobioną w sumie, bo to ten wydech kupiłem jako uniwersalny i dorobiłem jedną przejściówkę, jedna była i tak se to śmiga, nie? Także jedziemy i opowiem wam, co dalej będzie. Jedziemy tu, popatrzymy, co się dzieje. Wykoszone tutaj jakoś tak dziwnie. Ale czego tak? Pomału, pomału, bo tu głęboko jest. I tak oto KTM. No proszę bardzo, jakie tutaj przeszkody. W sumie to miałem nie kupować czterosuwa, bo jakoś na dwusuwie się wprawiłem, że lepiej mi się jeździ, ale stwierdziłem, dobra, na tamtym KTM-ie mi się fajnie jeździło. Jak nigdy fajnie, dobrze. Więc myślę, ten jest młodszy 2 lata, to kupimy i zobaczymy.
No i generalnie na sprzedaż będzie, tylko nie wiem kiedy. Także jeżeli ktoś byłby chętny, to pisać, to tam się dogadamy. Bo jakoś tam nie wiążę przyszłości, nie myślę wiązać przyszłości z tym oto sprzętem, więc bardziej tak w niedzielę chcę nim wyjechać, no nie? Raz czasem i tyle, bo w sumie więcej nie ma czasu. A to tu było jakimś grubszym sprzętem koszone. A fajny jest doposażony, bo ma dużo takich dodatków. Klameczki ma fajne, akcesoryjne, osłony tarcz, tył, przód, handbary, gripera ma na siedzeniu, także spoko, tublisa z tyłu. Z przodu jest podobno dętka ta gruba 5 mm, więc spoko. Co jeszcze? Akcesoryjna końcówka dźwigni biegów, osłony na silniku, na ramie, także spoko sprzęt, wam powiem. Strzał z klameczki musi być. A powiem wam, że pogoda dopisuje jak nigdy. Rano na minusie, teraz na plusie, ale i tak spoko jest. Zobaczymy, jak na kole mi się nim będzie śmigać. Aktualnie troszeczkę gorzej jest niż odczucia z jazdy niż na poprzednim KTM-ie. Myślę, że to jest kwestia podregulowania zawieszenia, bo tu było ustawione pod wagę chyba 100 kg, może nawet więcej. Więc tył był beton straszny, a przód był na maksymalnie skręcony jak tylko mógł być. Także mniej więcej sobie to przód wyregulowałem, tył tak samo. No i miała być sprężyna pod wagę chyba 100 kg założoną, ale po tutaj, no po sprawdzeniu to jest oryginalna sprężyna KTM-a, no nie? Tam pod 75-85 kg, nie? Także tego KTM-a wynosi przód do góry bardziej. Czyli co jest? Tamten był lepiej ustawiony. Tu jest może minimalnie przód za miętki. Trzeba będzie to skorygować. Ale to wszystko z czasem zrobimy.
Dobra, tutaj troszkę wolniej, bo sarny lubią biegać. Także żeby się nie wpierdzielić. No i to jest mapa jedynka z tego co widzę. Przełączymy na dwójkę, tylko musi być przepustnica zamknięta. Czyli jałowe obroty z tego co wyczytałem. Czy coś się zmieni? Nie wiem. Podobno jest dwójka agresywniejsza, jak wyczytałem to w serwisówce. To jest tam 9 położeń na tym przełączniku, ale podobno jedynka to jest standard, czyli taka łagodna na mokre jakby te nawierzchnię, a dwójka to jest ta agresywna i ona to jest agresywna, no nie? I podobno trójki do zera to już jest no zwykła, standardowa, jakby to powiedzieć, no nie? Może jest agresywniejszy, ciężko powiedzieć. Dobra, pierwsza guma. Mi się zdaje, że chyba saga muszę troszeczkę podkręcić na większego, bo tył jest chyba, mi się zdaje, troszeczkę twardszy niż przód. Hopsa! Ogólnie fajnie wybiera to zawieszenie. Spoko. Ale ja aktualnie czuję różnicę pomiędzy tym a tamtym SXF-em. Dobra, jedziemy w sumie. O, tam są sarenki. Jadę sobie na tor popatrzeć.
Kolejna sarna, no kurde, dwie, trzy. Tak daje to słońce w niektórych momentach, że masakra. No to ładnie by było. Powoli się, hopsa, wprawiam do nowego sprzętu. No dobra. Tak maszyna se śmiga. O, ho, ho.